To co, Kevin, pokażemy, co potrafi owczarek bieszczadzki? Siemanko, jestem po treningu z Kevinem. Byliśmy sobie trochę pobiegać, bo jednak trzeba trzymać tą formę, o, jakąś tam formę, bo powiem Wam, ciężko jest w górach, tym bardziej w zimę, jeżeli jest dużo śniegu, jak idziemy w rakietach. No powiem Wam, że no nie chciałbym <laughs> dzwonić po GoPro, no bo no trochę wstyd, no nie? Dzisiaj taki błahy temat, ale dla mnie bardzo ważny, bardzo ważny temat, ponieważ rozwiązałem problem, no może nie problem, ale sprawę z rękawicami bushcraftowymi, które no, są bardzo drogie. Są bardzo drogie rękawice takie bushcraftowe z firmy Helikon, Mechanix też już wydał, czy tam innych firm, kosztują 100 zł zwyż. Ja nie neguję tego, że jest taka produkcja takich fajnych bushcraftowych rękawic przez takie firmy, które wcześniej wymieniłem. Nawet popieram te firmy i na pewno sobie kiedyś kupię takie rękawice na 100%. No ale na razie tą kasę chciałbym przeznaczyć, mam tyle sprzętu do zakupienia, że chciałbym tą kasę jednak przeznaczyć na coś innego. <clears throat> No a tutaj to, co odkryłem, ten patent chciałbym się z Wami podzielić. Otóż te rękawice, które tutaj widzicie, na razie białe, zaraz Wam pokażę wszystko po kolei. Te rękawice, które tutaj widzicie, to są rękawice ze skóry koziej. Ze skóry koziej są idealnie dopasowane, są cieniutkie, są bardzo dobrze zszyte. Są za 11 zł, także kosztują 11 zł.
Co najważniejsze. No, ale jest jeden problem. Większość takich rękawic, które sobie właśnie kupimy, bo wcześniej nie wspomniałem, takie rękawice możecie sobie kupić w każdym sklepie BHP w mieście, najlepiej gdzieś tam w mieście, w większych miastach są takie hurtownie BHP, także jest multum, naprawdę pełno tych rękawic, takich białych było chyba, nie wiem, z 10 różnych białych, także tylko że większość była biała, były też jakieś, Walkiria dzwoni. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Tak, w każdym sklepie, w jakiejś tam hurtowni, możecie w hurtowni BHP, w sklepie BHP możecie sobie zakupić takie rękawice bez żadnego problemu i jest naprawdę bardzo dużo takich rękawic. Tylko proponuję Wam iść sobie właśnie do takiej hurtowni, do takiego sklepu i przymierzyć sobie, bo są różne, naprawdę są różne, są tutaj szersze w nadgarstku, palce niektóre są wąskie, niektóre szerokie, tutaj wśród, jak to się mówi? Nie wiem, no ale tutaj, jeżeli chodzi o śródręcze, o chyba, też nieraz niektóre są szerokie. Ja sobie wybrałem te, to są rękawice firmy Cabra, Cabra się pisze. Zaraz zbliżę Wam wszystko po kolei, ale tutaj o, też Wam pokażę. Może gdzieś tam w necie znajdziecie. No i co? No i wybrałem sobie takie i też Wam proponuję iść sobie i wybrać takie rękawice. No i odkryłem taki patent. Otóż wcześniej mój kolega zszył mi taką pochewkę do mojego noża. I ta pochewka była w takim kolorze. O, zobaczcie, to jest skóra bydlęca kupiona gdzieś tam na Allegro. Kupiłem taką skórę i razem tam szyliśmy, kumpel mi zszył. I kolega mi powiedział, żeby zaimpregnować tą skórę takim oto olejem lnianym. Widzicie? Olej lniany kujawski za 13 zł 250 ml. Także 13 zł 250 ml. Widzicie? I z takiej skóry, z takiej jasnej skóry zrobiła się taka ciemna skóra. No i tak wpadłem na taki pomysł, że te białe rękawice mógłbym przecież takim olejem lnianym pomalować, zaimpregnować. A uwierzcie mi, że to ani nie ma jakiegoś zapachu, jakiegoś dziwnego zapachu, nie śmierdzi, ani nie jest tłuste, bo to wszystko wchłania się, impregnuje się ta skóra. Ani nie brudzi, ani nie śmierdzi, no wszystko jest ok. I jest naturalne, bo olej lniany to jest naturalny środek, no nie? Z lnu, tak jak olej słonecznikowy czy rzepakowy.
I stwierdziłem, że pomaluję te rękawice olejem lnianym. Zaimpregnuję. No i pokażę Wam po kolei, jak to wygląda. A i też proponuję Wam to robić z dziećmi. Też fajna zabawa. Zrobiłem z córeczką. Bawiła się tym ze mną, także też fajnie spędzony czas. Teraz Wam wszystko pokażę z bliska. Zobaczcie, jaki kolor fajny, fajny wychodzi, jak zaimpregnuję olejem lnianym takie rękawice białe. Zobaczcie, jaka jest różnica. Także jest bardzo fajny, bardzo fajny, leśny, taki leśny, zielony kolorek, no nie? No, tu mamy białą, tu mamy to, tu mamy olej lniany. Może być, to akurat kupiłem kujawski, ale może być jaki chcecie, także. No i powiem Wam, że te rękawice zaimpregnowałem. Jeszcze jedną zaimpregnowałem z córką, także trzy rękawice zaimpregnowałem i zobaczcie, nie wiem czy widać, no dopiero jedną trzecią zużyłem, także możecie gdzieś tam z kumplami się złożyć na taki olej, no i macie, no to 1/3, dwie, no to macie trzy pary za 13 chyba złotych, no to ile Wam wyjdzie? 11 złotych i 11 złotych rękawice, 13 złotych podzielić na 3 kujawski, no to macie, no za 15 złotych macie takie rękawice, no nie? Wlewamy o taki żółty kolor. O, za dużo nawet nalałem, bo to jedna rękawica, a to odleję może. Wlewamy. Nie każdy z Was musi to robić, bo można i w białych. Można i w białych rękawicach sobie bushcraftować. Ale po pierwsze impregnujemy sobie, wzmacniamy te rękawice. Też są na pewno bardziej wodoodporne przez to. A po drugie, no, fajniejszy kolor. Nie brudzą nam się te rękawice zielone, ciemnozielone, bo takie białe jednak, no co chwilę będziemy się wkurzać, że są, co chwilę będziemy się wkurzać, że są brudne, będziemy je chcieli czyścić, a tak takie ciemnozielone rękawice, uwierzcie mi, że już je używam dość, dość długo i w ogóle ich nie czyszczę, nie brudzą się. Nie mam wrażenia, że są brudne cały czas, o. No i po trzecie, no, klimatyczny kolor, no nie? Ciemnozielone rękawice, leśne, leśny zielony kolor, skórzane. Powiem Wam, że no jeszcze nie widziałem takiego koloru. Bardziej mi się ten kolor podoba jak te wszystkie rękawice bushcraftowe, brązowe, ciemnobrązowe albo takie żółtawe. No i tak to robimy, tak to robimy, tak to robimy. Impregnujemy sobie.
Teraz sobie założę na rękę, bo wtedy jest łatwiej w te zakamarki wejść. O, pyk. Zakładamy. I to by było na tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dzięki za oglądanie kanału. Do następnego odcinka. Hej.